8 maja 2022 braci Słowiańska osada, gdzie on założył Leceburg, powstała właściwie w 1060 roku. Jesteśmy w klasztorze, w byłym klasztorze Norbertanek, gdzie jest pochowana trzecia polska królowa, Małgorzata Brandenburska. Rodzona w Berlinie, tu założył miedzianek i Babcia Burszana zmarła we Wrocławiu 27 maja 1270 roku. Królowa nasza Polska, Małgorzata była kronowana w gnieźnie 26 czerwca 1295 roku. Dzisiaj myślę o naszym wspaniałym kapłanie, jedynym kapłanie, który odszedł do wieczności z 6 na 7 maja tego roku, kilka dni temu. Jak mi trudno, jeden, jedyny kapłan, ukochany nasz, tak bardzo się cieszył, że wróci do nas. To był kapłan niezwykły, kapłan prawdziwy. Dzisiaj ksiądz Michał Woźnicki ogłosił, że będzie dla niego jutro msza święta. W klasztorze gdzie byłam 8 maja 2009, 19 roku, wysłanniczka kapłanów z dachu, biskupa Neuhoeslera, błogosławionego księdza Michała Woźnickiego, Józefa Woźniaka z Hamburga, który przeszedł do który był z Kustoszem w Tłóce. Nasz ksiądz Michał Woźnicki mordił się za księdza Wodzaka, a ksiądz Wodzak mordił się za niego. Był to wnuk brata biskupa Noego biskupa Rosentretera Augusta, Rosentretera z Peplina, gdzie tak wielu ludzi zginęło z decyzji chromańskiej. Jezu, Wam dobrze. Dzisiaj też wspominamy naszą świętą Tereskę z Śląska. Dzieci Sima. Dzisiaj są urodziny. Proboszcz czas Ars. Świętego Bonifacego. No i rocznica pierwszej komunii świętej Tereski. Kiedy w Pompejach została uzdrowiona dziewczyna. 8 maja 1884 roku. Matko Boża, królowa Polski, która się objawiłaś 8 maja w 1610 roku na Wawelu, święty Stanisławie, który byłeś koronowany, kanalizowany 8 maja. Wszyscy święci, pomóżcie nam, Polska zmartwychwstanie. Polska zmartwychwstanie. tak. Kapłańcy, kilka, 20 października 1939 roku, ostatniego kwatymickiego papieża. Piusa XII. Tego dnia w Pelplinie zamordowano z Pelplina 24 kapłanów, profesorów mojego taty, apostoła Bożego Mego Wszyscy święci, wszyscy męczennicy, kto szuka prawdy, szuka Boga. Tak mówiła nasza święta Edyta Stein, która w swój dniu swojej kanonizacji uzdrowiła cudownie córkę mojego dyrektora, który urodził się tutaj w Raciborzu, jest teraz w Berlinie, tam gdzie urodziła się Polska Królowa Małgorzata Brandenburska, która jest tutaj pochowana. Jezu, ufam Tobie, Bóg wszystko widzi. Wszyscy święci prosimy Cię. Prosimy Matkę Bożą, Królową Polski, Polska zmartwychwstanie i zmartwychwstanie. Dziękujemy Panu Bogu za świętych kapłanów i prosimy za duszę naszego ukochanego księdza, księdza Wodzaka. Jezu, ufam Tobie. Dobry Jezu, nasz Panie, daj mu wieczne spoczynanie. Dziękuję Bogu. Dziękujemy wszyscy za takiego kochanego.